Dzień dobry, na dzisiejszym spotkaniu chciałem Wam przedstawić układ pomiarowy. Rozpoczynamy taką, powiedzmy, lekcję edukacyjną, jak wyregulować układ pomiarowy, czym się różnią kanały wentylacyjne 75 od 90 w praktyce, no bo przecież wszyscy w internecie uważają, że na 90 nic nie wychodzi, czym większa średnica, tym gorzej. A że ten Paruszewski to jest taki matoł, że on aby wciska towar, klamory i nie wiadomo co. Ja nie potwierdzam, że ja jestem zdolny, bo rzeczywiście jestem matą. Cały czas mi to powtarza teściowa, żona, a ostatnio nawet córeczka. Zobaczcie, jaki zrobiliśmy prosty układ. Bardzo prosty, banalny układ. Mamy wentylator o wydajności 1200 m3 na godzinę. On jest stłumiony. On chodzi na 30 gdzieś procent. On teraz, jak mierzyliśmy go manometrem, ma wydajność gdzieś 300 metrów sześciennych na godzinę. Macie układ. Zobaczcie. Kanały. Pierwsze to są tak 3 metry. Żółte to są rury 75. Pierwsza rurka to kanał wentylacyjny to ma 3 metry. Druga ma 6 metrów. Trzecia ma 12 metrów. Tak samo jest tutaj z kanałem 90. Pierwsza to ma 3 metry, druga 6, trzecia 12. Zobaczcie, układ macie całkowicie symetryczny. Tak samo podłączone, tak samo wszystko zrobione. I zobaczcie, tutaj mamy połączenie metalowym kanałem FI200. Chciałem Wam powiedzieć, że my zawsze dajemy termoflexa, że od centrali wentylacyjnej, żeby nawet brać i podłączać termoflexem, bo termoflex pracuje jako tłumnik. Gdzieś tam widziałem na takiej instalacji u pana Ariela, że on naszą centralę wymienił, stwierdził, że za głośno chodzi, dał inną, taką, co miała tam powiedzmy o 10% podwiększył wydajność, czy zmniejszył, mu chodziła tak samo, ale że niby była cisza. My zawsze dajemy termoflexa. Tamta centrala była jakaś tam szwedzka, nie wiadomo jaka, bardzo droga, bardzo konkretna, kosztowała 4 razy tyle i ona na wyjściu miała od razu termofleksy. Zobaczcie, my tu nie mamy termoflexa, chodzi to na 30%, jest to ciszej. Jakbyśmy dali to na 70%, byłoby głośniej, ale byśmy tu dali dwa odcinki, 2 metry termoflexa, ta instalacja nadal by była tak cicha jak teraz. Trzeba pamiętać, że termoflex, te 2 metry, on tak pięknie wytłumi, że no działa to rewelacyjnie. Nawet no te szwedzkie centrale są tak zaprojektowane, że dawają na wyjście z góry od razu termoflex, żeby to tłumił. Ale dobrze, mniejsze z tym, my zaraz będziemy dokonywać pomiaru. Ja sobie biorę aneometr, mam nadzieję, że uda mi go się włączyć i ustawić.
Zobaczymy. O, ustawimy go. Jest. Już nam coś pokazuje. Teraz nam pokazuje powietrze, które powiedzmy, o, tam nam działa, przepływa i najpierw ustawiamy go na 75 naszą. Przy odległości 3 metrów patrzymy, co się dzieje, jak nam pięknie chucha, jakie nam tu pokazuje. O, pokazuje nam szaleńczy pomiar, bo może nie wiem, czy ustawiony jest dobrze, ale nawet aż 70. Przełóżmy na 90, co nam się stanie na 3 metrach. Mniej więcej pokazuje nam to samo, z tego względu, że mamy bliską odległość, nie ma to żadnej różnicy. Ale dobrze, idziemy na odległości 6 metrów. Najpierw 75. Patrzymy, co nam się dzieje. Przy 75 mamy żółty kanał 6-metrowy. Ile nam to pokazuje? Pokazuje nam tu 11,2. Czy ja coś źle mierzę? No, 11,4. Może to wynika też z rozdzielacza. Dobra, połóżmy to na 90. 90 nam pokazuje ile? 56, 57 metrów sześciennych. Tu zobaczcie, to jest to samo, odległość 6 metrów. Ten sam układ rozdzielacza. Idziemy na 12 metrów. Zobaczymy, co się będzie nam działo. Idziemy, idziemy. Żeby nie było, ustawię w tą stronę. Zobaczcie. Ile nam pokazuje przy 12 metrach? Musi nam coś pokazać, coś źle może ustawiłem, ale pokazuje nam prawie 0. Coś jest źle ustawione, coś jest źle zrobione. Zaraz, musimy chyba powrócimy do tego. Tak, obraca się nam, pokazuje 0, muszę go wyłączyć i włączyć, ale zaraz to zrobię za minutkę. Żeby pomierzyć dobrze, to tutaj były takie zakłócenia, musieliśmy, zobaczcie, karton przełożyć i wtedy mierzy doskonale, ale układ pomiarowy jest ten sam, taka sama długość. To mamy 90 na 12 metrach, ile nam pokazuje? 35 metrów sześciennych. Przechodzimy na 75, ile nam pokazuje przy jednym kanale. Jakby mógł Pawełek, żebyś wziął niżej trochę, żeby nam to pokazywało. Ile nam pokazuje? Zobaczcie, 11. O, niech podskoczy, po 14 się ustabilizowało, ale nawet nie ma tyle. Ma w granicach 10. To zobaczcie, 12 metrów 90 jest 4 razy tyle, daje nam wydajność, niż 12 metrów 75 przy 12 metrach. A niektórzy ludzie instalacji 75 robią na długości powiedzmy 20 metrów. Nie chcę mierzyć 50, bo bym już Was załamał przy odległości 6 metrów, ale dobrze, to Wam chciałem pokazać. Teraz zrobimy jakieś łuki i na podstawie łuków zrobimy jeszcze pomiar, ale tych większych odległości. Pawełku, weź przyłóż niżej, bo ten aneometr mam głupieje, boczny wiaterek. To zobaczcie, no zakładamy, że jest 10. Zobaczcie, ten sam układ pomiarowy, tylko macie taki ostry łuk pod kątem no 180 stopni. Kładziemy karton, żeby nam nie robił zakłóceń. Włączamy nasz aneometr. Zaraz niech nam pokaże. Dobrze, ustawiamy wartości. Zobaczcie, co się stało. Mały łuczek. O połowę straciliśmy przepływ. Przy 75. Idziemy na 90. Zobaczymy, co się stanie. Zobaczcie, też mały łuk. Zobaczcie to, co wam kiedyś mówiłem na kursach. Tu żeśmy stracili dużo. Ale nie, nie, nie. Chwila, moment. Jak to się ustawi? No, też połowę. Zobaczcie. To, co wam powiedziałem. Takie małe, ostre zagięcie, jak to niektórzy pięknie robią na filmach. Nie wychodzą pomiary. To jest tak, jakbyśmy mieli dodatkowo 10 metrów kanału. Zobaczcie, to nam stworzyło opór, że przy 12 metrach o połowę zmniejszył się przepływ na 75 i o połowę zmniejszył się nam przepływ na 90. Widzicie? To jest bardzo ważne. Trzeba uważać na te łuki, co niektórzy każą robić, bo to pięknie reguluje instalację. Do regulacji instalacji służą przepustnice, ale oczywiście są wszyscy mądrzejsi, ale Paruszewski się na tym nie zna. Zobaczcie, macie. Teraz wam pokażę, jak wyregulować taką instalację i od czego się rozpoczyna. Włożymy przepustnicę i zrobimy tak, że tutaj nam teraz się zwiększą dwa razy przepływy. Przechodzimy teraz do regulacji wentylacji. Muszę wam powiedzieć, jak to wyregulować na tym naszym układzie, co mieliście w poprzednim filmie. Zobaczcie. My na te 90 mamy często reklamacje, że one za mocno wieją. No bo wieją, bo mają duże przepływy, tak ma być. Ale do regulacji ustawiamy przepustnicę. Nie tak jak, że do regulacji ustawia się anemostaty. Anemostaty są do jedynie regulacji przepływu. Zobaczcie, w każdym tutaj na odcinku tych 3 metrów dajemy przepustnicę. Na odległości 6 metrów też dajemy przepustnicę. I na odległości 12 metrów też dajemy nasze słynne przepustnice. Zobaczcie, do regulacji przepływu. No i co my teraz chcemy zrobić? Jak się zawsze reguluje, czemu wam robię ten układ? Bo zawsze jak się reguluje, rozpoczyna się regulację od najbliższego odcinka do skrzynki. Tu mamy po każdej stronie 3. No to zobaczcie, idziemy regulować. Pawełku, ja bym cię mógł prosić o kartonik, żeby tutaj nam nie wprowadzało błędów pomiarowych.
Zobaczcie, mamy 75 z naszym tym. I co my tu mamy? Mamy przepływ. Już Wam pokazuję. Teraz daliśmy przepustnicę, karton. No, coś jakieś głupoty nam tu pokazuje. Musi być strzałeczka. Mamy przepływ na tej naszej przepustnicy 20 coś było. Źle ustawiłem, albo weź, Pawełku, ten kartonik trochę wyżej. O, no powiedzmy 40. I co my robimy? Zobaczcie, mamy przepustnicę. Skręcamy nas, o, przykładowo tak. I zobaczymy, jaki teraz mamy przepływ. Zobaczcie. Oczywiście, nie dość, że nam to wytłumia, to przepływ nam się powinien zmniejszyć, ale się nam nie zmniejszył. Dlaczego? Bo z boku nam podbiera. Chwila, moment. Nie, bo żeśmy za mało wytłumili. Nieraz się stosuje tak, że się stosuje dwie przepustnice. Pawełku, połóż ten kartonik na ziemi, bo on powoduje nam też turbulencję. Całkowicie musi być na ziemi. Ale czemu nam tutaj wieje? Albo weź no go wyżej trochę. Jeszcze. Nie. Nie wychodzi nam to. Nie wychodzi nam to. Dlaczego nam to nie wychodzi? Chwila, moment. Daj no. Tu nam wieje. Dobra, weźmy to tak, zróbmy. Dobrze. I teraz sprawdźmy, co nam się stało. Przepraszam. No, zasuń tym. O, proszę bardzo, udało się nam wyregulować nawet do 10 metrów, czyli żeśmy wyregulowali razy 2 czy razy 3 mniej. Tak samo tutaj, co nam się dzieje? Zobaczcie, mamy 30, ile? 35. Skręcamy. Ile mamy? Pawełku, byś musiał kartonikiem zasłonić. I mamy 10. Zobaczcie, robimy regulację zawsze od tych najkrótszych odcinków. Idziemy dalej. Teraz, ponieważ tam żeśmy zrobili większy opór, to tutaj nam musi wiać więcej. No i jak to wygląda? Wieje nam aż, chociaż odległość jest 2 razy tyle, powiedzmy nawet pod 30 podchodzi. Co robimy? Skręcamy.
Żeśmy zeszli też do, powiedzmy nawet, o jacie, aż prawie że stanęło. No, do ilu żeśmy zeszli? Do 7. Proszę bardzo. Drugi musi teraz nam tu szaleć, bo żeśmy wszystko podokręcali. Zobaczcie, tu mamy 70, prawie. Co my robimy? Oj, psujemy wszystko. Ale to dobrze, to włożymy. Skręcamy. Zobaczcie, żeśmy skręcili. Zaraz aneometr musimy włożyć w naszą tubę. I teraz patrzymy, co się tu nam dzieje. Było 60, mamy ile? Mamy 10. Łe. Zobaczcie, jak to pięknie idzie wyregulować. To sobie regulujemy jak chcemy. O. Widzicie? Widzicie? Zobaczcie. Ustawiliśmy sobie przykładowo 37, a mieliśmy 40. Zmieniamy. Nieraz trzeba tak zrobić, że trzeba dwie pianki takie włożyć. Ja próbuję to wystawić na jednej, ale one też bardzo mocno wyciszają. To działa rewelacyjnie jako tłumik. Ile żeśmy ustawili sobie teraz? 40? O, nawet 6. Nie, nawet 0. No, powiedzmy 6. I zobaczcie, i w ten sposób się to reguluje. Od najmniejszego odcinka do najdłuższego. Teraz zobaczymy, co tu się nam dzieje. Teraz tu powinno być szaleństwo. Zobaczcie, mimo wszystko tego oporu, co tu mamy, co wam pokazywałem na tym filmie, to my tu co mamy? Szaleństwo. Zobaczcie, mamy aż 12 metrów jest odcinka łuk pod takim ostrym kątem, to jest tak, jakbyśmy dołożyli jeszcze 10 i mamy prawie przepływ 60 metrów. Ale co my z tym możemy zrobić? Zobaczcie, wyregulować. No, ile teraz mamy? Coś nam za mocno szaleje. No, żeśmy zmniejszyli o połowę. I tak po kolei, po kolei możemy badać, ale teraz zobaczymy jeszcze, co nam się dzieje na naszej 75, która było przedtem 4 metry sześcienne. Co się teraz dzieje? Zobaczcie. Teraz mamy prawie 40 metrów. Zobaczcie, razy 10. Stłumiając tamte poprzednie pomiary. Co robimy? Też regulujemy. Jak chcemy to wyjątkowo sprawnie wyregulować, to nieraz trzeba dwie przepustnice zastosować, żeby wytłumić. A żeśmy co zmniejszyli, nie za wiele, bo tutaj już nam pcha te powietrze, instalacja już jest na maksa.
Proszę bardzo. Ile mamy? Zobaczcie. Mamy ile? 18, 20. Więc czym regulujemy? Czy anemostatami, jak wszyscy najmądrzejsi mówią w internecie, czy przepustnicami. Zobaczcie. Taką dużą instalację, 6 obwodów z jednej skrzynki, 3 metry, 6 i 12, jestem w stanie zbilansować zwykłymi 6 przepustnicami. I jak to mówią? Wszyscy mówią, że my się nie znamy. No nie znamy się, no jesteśmy matołami, no ale próbujemy udowodnić, że jest inaczej. Dobrze, dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że ten film Wam dużo, dużo pomoże przy regulacji, żeście poznali zalety kanałów 90. I słuchajcie, powiem Wam jeszcze jedno. Czym większe kanały, tym lepiej. Jakby to była 110, byłoby 2-3-krotnie lepiej. Jeszcze lepiej. Chciałem Wam teraz przedstawić taki układ równoważny, bo nie to, że 75 są złe, bo one są dobre, ale zobaczcie, przy tych 75 trzeba się więcej napracować. Jeżeli dajemy przykładowo 3 metry, ok, to jest równoważne, jedna 90, jedna 75 to stawia opór. Ale jeżeli już idziemy powyżej tych 3 metrów, to zobaczcie, to te 75 muszą być niestety dwie. A tu mamy jedną 90. Zobaczcie, macie różnicę mniej pracy i oczywiście mniejsze koszty. Jeżeli dajemy 12 metrów, ja tu akurat nie chcę ciąć następnego krążka, ale to tutaj przy 12 metrach już powinniśmy dawać dla pewności, żeby nam zawsze wyszła instalacja, to 3 75. Ze względu na te opory, które Wam teraz pokazałem, które Wam wytłumaczyłem, ja dla bezpieczeństwa przy odległości swoim projektantom mówię, że nawet przy odległości powyżej 10 metrów, czy tam jak się zbliża 10-12 metrów, to już mają dawać dwie nam 90, żebyśmy mieli pewność, że zawsze ta instalacja wyjdzie. To zobaczcie, tu mamy dwie, a tu powinniśmy mieć 3. No i dobrze, spróbujemy teraz załączyć ten układ i spróbujemy go pomierzyć przy tej największej odległości. Pawełku, ja bym Cię mógł prosić, żebyś przyszedł z anemometrem. Bardzo Ci będę, Pawełku, wdzięczny. Jeszcze z osłonką, tak żeby nie było żadnych błędów pomiarowych. Proszę bardzo, przykładamy tu, gdzie są nasze dwie 90. Co my tu mamy? Zobaczcie, 60 metrów sześciennych na godzinę.
Czekaj, damy tak.
Idziemy tu, gdzie są, idziemy tu, gdzie mamy dwie 75.
A daj tak.
Co mamy?
48 metrów. Powiem Wam tak, jak my byśmy tu mamy dwie 75 na 12 metrach, a tu mamy dwie 90. Abyśmy jedną 90 odłożyli, tam mamy powiedzmy 47 metrów, tu mamy powiedzmy ile? Pod 60. To tutaj przy tej naszej instalacji byśmy, podejrzewam, uzyskali mniej gdzieś o 10 metrów sześciennych na godzinę. To czyli powiedzmy przy takich długich odległościach 10 czy tam powiedzmy 15 metrów, to te dwie 75 nie są równoważne z jedną 90. One mają powiedzmy 15 czy tam 12% tego przepływu więcej. Zobaczcie, prosty układ, żeby Wam pokazać, żebyście widzieli, żebyście byli w stanie też to wyregulować, zrobić i żebyście wiedzieli, jak robić. Zwłaszcza jeżeli chodzi o długie odległości. Tam, gdzie mamy długie odległości, dla pewności dajemy dwie 90 i 3 75. Ja tu nie dałem, bo po prostu mi było szkoda ciąć następnego krążka na poświęcenie edukacyjne i tak te kanały wentylacyjne damy jakiemuś klientowi, no ale szkoda było ciąć tego trzeciego krążka. I jeszcze Wam zrobię pomiar na 6 metrach. Przepraszam, tu jest, jeszcze zrobiłem Wam pomiar na 6 metrach. Tu mamy tak, jedną 90. Pawełka jakby się odsunął, żeby pokazać. Mamy 45 metrów przepływu, zobaczcie. To jest na 6 metrach i tu mamy dwie 75. Ile tu nam wyjdzie? Sam z ciekawości jestem, żeby nie było. Zobaczcie, no wychodzi lepiej. Wychodzi lepiej, ale to lepiej wychodzi gdzieś z rzędu tam 10%. To też nie ma różnicy. Więc to, co mówię, że dwie 75 są równoważne z jedną, powiedzmy 90, tak do odległości 8 metrów. Później dwie 75 mogą dać więcej nam niż jedna 90 przy odległości powyżej 10 metrów. To czyli co? Mniej więcej Wam wytłumaczyłem na dzisiejszym spotkaniu, o co w tym wszystkim chodzi. Zobaczcie, taki prosty układ pomiarowy. Myślę, że ta lekcja nie tylko Wam pomoże, ale pokażcie ją też instalatorom, żeby nie było żadnych błędów. Pozdrawiam tą całą moją konkurencję, pozdrawiam wszystkich w internecie, którzy pobudzają mnie do działania, bo ten film został nakręcony, bo mnie ktoś pobudził właśnie do działania. I ja im bardzo dziękuję za to. Też proszę tam pisać jakieś opinie, jak coś mówię źle, źle tłumaczę. Proszę też mnie pobudzać do działania, żeby Wam więcej filmów nakręcać, więcej Wam tłumaczyć, więcej Wam pokazywać.